Coraz głośniej się mówi o tych... <laughs> Kiedy ja to w listopadzie chyba filmowałem, no na filmie nic nie wyszło, ale normalnie te kropki latające tu takie świrowały nad tym czymś, czego na mapie nie ma. E, świrowały sobie, świrowały. Kurczę, po co świeciły? Przecież jak były jakimiś szpiegowskimi, to przecież musiały wiedzieć, że ja je filmuję. Więc po co tak się pokazywać, nie? No ale nie o tych światłach miało być dziwnych, a coraz głośniej o nich, jakiś marynarz ostatnio też. <clears throat> No wiecie, jak gadam do tego smartfonu, no ale my jesteśmy, zaraz mnie ktoś oraśni, ale po polsku powiem sto lat za murzynami, nie? <clears throat> No. Tak na bidę, więc technologicznie, wiecie, trzeba testować, tak myślę, różne rzeczy. E, ale e, co, chciałem powiedzieć, jak to wygląda, słuchajcie, no wyszedłem na spacer, zrobiłem parę kroków. Gordon niestety, o, ciężki jednak ten wózek, chociaż to jest leciutka sprawa, ale <clears throat> wózek suszył, ach, kepasa. Dłońmi obejmany był maestro Jarko, Jarka Dzienia. Się pogiął na tych strytach, wiesz, wiecie jak to jest, nie? To nie jest takie łatwe. Ważą sobie te ery i inne bajery. No i się trochę podniszczył, ja miałem to naprawić, wiecie, na węgiel mi się przydał, dostałem od Jarka, żeby wozić. Ale zwlekałem, zwlekałem. No i kurde, tak długo zwlekałem, że stryty się skończyły i lato też przyszły mrozy, trzeba do pieca chodzić. A nie ma jak węgla przewieźć, nawet Karolince, bo ja to wysiadłem. Chwała panu za tą kobietę. Eee. I przyszedł, ja przypuszczałem, co tu się schrzaniło. Mm, schrzaniło się, słuchajcie, to tak myślałem, że to pomoże, żeby nacisnąć tu czarodziejski guzik. Muszę tu posprzątać, ale to jeszcze jak mnie puści. I tym czarodziejskim guziczkiem, słuchajcie, wziąć i mm, puścić do tyłu młynek, bo się zaczęła, ten tutaj świrował, że nie ma, o, takie było z pierwszej dostawy, słuchajcie, miazga, nie? Tego czegoś, ale pan raczył wymienić, bo powiedział, że ktoś go zrobił w konia. E, I przywiózł nam tu chyba, nie wiem, pracownik jego bądź syn, już lepszy, ale to wciąż nie jest tak jak ten pałkownik kiedyś z Kazachstanu rosyjski, teraz z Kolumbii, ale i tak jeszcze sobie mówią, że to polski, no mieszają nam tak w garach, ale o wózeczku miało być i o tym, że dobro wraca. Może się zdecyduje nawet wyczyścić piec, chociaż mrowieją mi jeszcze ręce. A, a taki mamy styczeń.
No i wózeczek, słuchajcie, Tomek przyszedł, dobry człowiek tutaj ze wsi, słuchajcie. Kiedyś parę lat temu jeździłem z nim tu takim super nowoczesnym, słuchajcie, ciągnikiem. Ale to, że dobro wraca i słuchajcie, to dzięki chwała Panu. Przyszedł wczoraj i mówi, o macie wózeczek, przecież przyszedł odebrać ten, który nam pożyczył do węgla, Karolinka biedna, ta biedna taszczyła. To sam ten wózek, słuchajcie, ważył ze sześćdziesiąt kilo, myślę, spokojnie, taki stalowy olbrzymi. A ten fajny, zgrabny, ale się niestety pogubił. Wziął i dzisiaj rano podrzucił, zadzwonił, że wózeczek jest, jeszcze poszedł zerknąć do pieca. Dobro wraca. I tego wam nam wszystkim życzę wspólnotowo, słuchajcie, bezinteresownie, nie na pokaz, bez żadnych tutaj. Szczęść Boże. No. Tak. Amen. Pomagajmy. Wiecie, to ma sens. Nie? No tak.